Zwolnienie z W F U w ESKA Rock. Ćwiczeń unikają Kuba Wojewódzki i Czesław Mozil.
Cała Polska trafiła na języki świata, agencja Reutera, A F P, Liberation, Huffington Post, tak jak polskie dzieci trafiają na języki księży.
Ale czy, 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 czy to może mieć coś wspólnego z tym panem księdzem, który po prostu ma inny pogląd? Yy...
No ma inny pogląd. A z panem arcy Michalikiem?
Moje zdanie jest takie, że ja chciałbym tylko podziękować swoich, swoim rodzicom, mojej mamie.
Że się nie rozeszli, nie? Bo byś został pedofilem.
Widzisz, moi rodzice po prostu jakoś um, mnie tak wychowali, że ja, że mnie nie kręcą, no okej, bardzo cię lubię, Kuba, ale mnie nie kręcą normalnie starsi faceci, no po prostu...
Mm.
Nie...
A jakbym się ubrał na czarno i cię tak głaskał po głowie i powiedział, nie bój się, nie bój się.
No, był, wiesz, to był taki moment, Kuba, w, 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 w związku, w małżeństwie moich rodziców, gdzie, gdzie, były, gdzie były kłótnie i wtedy nagle zacząłem bardzo często chodzić do kościoła i bardzo przebywać z księdzami.
A?
E, to...
No, widzisz, dokładnie to, co mówił arcymichalik. Dziecko lgnie, szuka drugiego człowieka, chce zajrzeć pod sutannę. Oj, proszę państwa, cieszę się, że mamy taki kościół. <laughs> Naprawdę cieszę się, że do tego doszliśmy. Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, najpierw zdjęły majtki, potem księdza zaczepiły. Do rozwoju pedofilii znów się przyczyniły i...
Wszyscy mamy źle w głowach, że na religię chodzimy. Wszyscy mamy źle w głowach, że na religię chodzi.
Wszyscy mamy źle w głowach, na religię chodzimy. Wszyscy mamy źle w głowach, że na religię chodzimy.
Wszyscy mamy źle w głowach, że... Nie, Jezus, to jest straszna, jaka to straszna piosenka, ale dalej, bo wkręca, wkręca, powtarzamy jeszcze raz. Wszyscy mamy źle. Nie, nie.
Że na religię chodzimy.
ESKA Rock. Zwolnienie z W F U.